To są deski i suprema. Murowane są na Solnej. Tu są wszystko suprema i
W ogóle tutaj wszystkie w tym obrębie są drewniane.
wszystkie. Wszystko drewno i suprema, nie, i otynkowane. I
Mhm. A jeśli chodzi o jakieś prace, coś tu było wykonywane, żeby to zabezpieczyć przed ogniem?
zabezpieczyć?
Mhm.
Tak, oni tylko potrafią brać czynsz i za wszystko, nie? Podliczać. No mają niektórzy centralne ogrzewanie, mają też, nie?
Ale pan ma u siebie kaflowe, tak?
Tak, tak, tak.
I większość tutaj jest y, na kaflowe.
To sporadycznie to ma.
Ma, tak?
Tu też, widzi pan? Ściana zewnętrzna. Wszystko są takie płyty paździerzowe. Jak ja tutaj zrywałam tapety i ja się za głowę złapałam. Mówię, Boże, mówię, z czego to jest zbudowane? Sprawa, ludzie po prostu muszą sobie okna we własnym zakresie.